Witamy na Międzynarodowym Porcie Lotniczym Kuala Lumpur.
Ale nie można, niestety nie można wyjść, bo to nie jest pod dachem.
Tak.
Jest tylko pod siatką.
Tak. Głodny.
I te.
Ale dużo ciasteczek. Dużo suróweczek.
Tam jadę.
Tak. Chyba że, no to jak wolisz, ale ja wolę tam. Się pogapię.
Dzisiaj lecimy Qatar Airways z Kuala Lumpur do Warszawy Boeingiem 777 do Dohy i z Dohy do Warszawy <clears throat> Dreamlinerem 787 i nawet chyba dziewiątką. Lecimy w klasie ekonomicznej. Dzisiaj sobie ocenimy według Skytrax w 2024 roku najlepszą linię lotniczą świata. Najlepsze lotnisko świata. Lotnisko w Hamadzie. To są fotele. Ja wam, jak już wsiądziemy, pokażę punkty, które będę oceniać. Nie są nasze miejsca. Ale szczerze mówiąc, nie wyglądało jak najlepsza linia lotnicza świata. Też klasa biznes wyglądała. No to nie był Q-Suite. To mi się wydaje, że tak Q-Suite nie powinien wyglądać. To miał być niby Q-Suite, ale tam się nie znam na biznes klasach.
Jak leciałem Turkish Airlines, też Boeingiem 777-300R, to była konfiguracja 333, a nie 343. A Turkish Airlines nie jest najlepszą linią świata. Że w Europie. Ale to było strasznie mało miejsca na nogi. Polecam nikomu latać 777-300R Turkisha. Ale przynajmniej jest amenity kit. Nie tak jak w British Airways. Pokazując miejsce, powiem też, czego oczekuję od tej linii. I już jeden punkt jest spełniony.
Ty. Gdzie ona?
<clears throat> Dwa pełne posiłki,
To co?
wygodny fotel i to jest już naprawdę spełnione.
Walizkę, wyciągnąć spodenki.
Duży wybór przekąsek. Miłe stewardesy i stewardzi, no z tym może być kiepsko.
Mieliśmy się przebrać w tych salonikach nieszczęsnych. I nie wyszło.
Wygodną poduszkę i koc. Nowoczesne wyposażenie samolotu. I duży wybór napoi, smaczne jedzenie. Duży system inforozrywki, dobrze wyposażony amenity kit.
Rozetnij bardziej, a nie
Jak jeden z tych punktów nie zostanie spełniony, to nie powiem, że to nie jest jednak linia lotnicza, która zasługuje na miano najlepszej na świecie. Zobaczcie, ile ja mam miejsca na nogi, jak się rozłożę i będę dotykał prętu takiego, który tam oddziela fotel. Tyle.
Jak to idzie? Nie wiem, spodnie
Jak się całkowicie ja wsunę w fotel, bo jestem za przeproszeniem dzieckiem, mam tyle miejsca na nogi. W godnej dla mnie pozycji tyle.
ها؟
A fotel jest wygodny. Ma stolik. Tak mały. Ale ważne, że jest stolik. Trudno się go składa.
Port ładowania i taki mały pilocik. Już widzę, że system inforozrywki nie będzie jakiś genialny, ale się będę zajmował za chwilę. Amenity kit, że prościej się już nie dało. Szczoteczka do zębów, pasta, <clears throat> zakrywka na oczy, skarpetki i zatyczki do uszu. Nie ma balsamu do ust.
A Macho, chcesz klucza?
Mhm. I słuchawki, ale takie porządne.
Escape path lighting will guide you to the emergency exits. Watch this. How'd you do that? I don't really reveal my secrets. In case of emergency landing on water, evacuation slides will serve as rafts. Please remember to remove all high heel shoes before using the slide and leave all hand baggage behind. Okay. Who thought this was funny? No! I didn't know it was gonna be this high up. Who thought this was a good idea? Why are you going so slow? You, I'm going my speed. Speed it up a little bit. Where'd you get a chair up here? Long story. I'll explain later. In the unlikely event of an emergency landing, please adopt the appropriate brace position. Adam, look, your shoes untied. Not again. Oh, my legs are numb.
Crunchy corn. Zamówiłem dwie sody water i sok mango. Ale był naprawdę spory wybór. Cieszę się.
Bongo chipsy są najważniejsze.
Bułeczka, butelka z wodą, jakiś pudding i coś. Za chwilę wam dokładnie powiem, co to jest. Turbulencje.
Turbulencje.
Kurczak był bardzo dobry, a ryż twardy. Mi akurat nie smakował. Trochę zjadłem, ale nie smakował. To była sałatka z kuskusem. Trochę warzyw tam było i naprawdę smaczny, ale tłusty dodatek. Wydaje mi się, że to jest sernik na zimno, ale no nie był najsmaczniejszy. I spróbowałem bułki. I całkiem niezła. Jednak nie było w tym soli, pieprzu. Dodatkowo nie było soli, pieprzu, masła, ani dżemu żadnego. A ja jeden z pierwszych dostałem, a rodzice nadal czekają na jedzenie. To jedzenie nawet smaczne. Mówię. A tam pani roznosi trzeci raz napoje. Trzeci raz napoje. Kocyk. Taki fajny, taki polarkowy. I poduszka. Bardzo podobna jak w Britishu, ale trochę miękciejsza, taka wygodniejsza. Ale materiał na niej taki sam. No i oczywiście, żeby nie było. Ciekawe, czy uda mi się znaleźć logo Qatar Airways na kocyku. Szczerze coś wątpię. Dobranoc. Idziemy spać. Tarta z kurczakiem i kolejny serwis napoi. Przy czym my już tych tart nie zjedliśmy. Bo przecież 2-3 godziny temu dostaliśmy ten posiłek, a więc pewnie w locie By nie dali. Ale nawet nie smakowała mi, jak spróbowałem. Na końcu samolotu są trzy toalety. Dwie takie duże. Patrzcie, ile mam tu miejsca w tej samej toalecie. No jak na samolot to bardzo dużo. A to ja. Fajne. I mamy tu tylko mydło i igiełkę odświeżającą powietrze. Nawet w locie jest lepiej. I to na krótkich trasach. Nie ma ogólnodostępnego koszyczka z przekąskami. Są kanapki, ale można poprosić o przekąski, które przynajmniej były podczas serwisu dawane, czyli takie ciasteczka i kukurydzę soloną. Ciasteczka bardzo polecam. Biskofy są bardzo dobre. Fotel się bardzo porządnie rozkłada i niech was nie odstraszy to, że się one przesuwają do przodu trochę przy odchylaniu do tyłu, ponieważ tata pokazywał miejsce na nogi już z odchylonym fotelem. Dlatego tyle jest miejsca z odchylonym fotelem. A zagłówek, jak widzicie, regulowany. To nawet tak. Nie jest to tak dobrze przemyślane jak w polskich liniach, ale bardzo ważne, że coś takiego jest. Że można sobie coś podwiesić. W końcu znalazłem logo Qatar Airways na kocyku. Proszę bardzo. Qatar Airways. A my jesteśmy tutaj. 1,5 godziny od Dohy.
Tu stoi Dreamliner Katara. A za nami jest nasz Boeing 777. Musimy gdzieś znaleźć transfery, żeby polecieć do Warszawy. Jeszcze się okaże, że tamtym Dreamlinerem będziemy lecieć.
Qatar Airways to bardzo dobra linia lotnicza na locie z Kuala Lumpur do Dohy, lecz jak każda linia miała parę drobnych wad. Poza tym serdecznie polecamy. Niedługo pojawi się film o locie Katarem z Dohy do Warszawy.